Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cykl na tapecie. Przed nami 10. zespół piłkarskiej Ekstraklasy po rundzie jesiennej 2023 roku. Zespół z południa województwa mazowieckiego, Radomiak Radom. No i oceniamy sobie ekipę już trenera Macieja Kędziorka. Wiemy, że już nie ma Konstantyna Galki, Gylki, jak to można ująć, Rumuna. No i zaczniemy od statystyk, jeżeli chodzi o piłkarską Ekstraklasę i tę rundę. Radomiak Radom w tym sezonie zgromadził 24 punkty, 6 zwycięstw, 6 remisów i 7 porażek. Tutaj oczywiście macie statystycznie przelicznik 1,26 punkta na mecz. Pamiętajmy już, że to są zespoły, które są w tej dolnej części. To jest pierwszy zespół z tej dolnej dziewiątki, otwiera tą drugą dziewiątkę Radomiak Radom. Pełne 19 spotkań, czyli wszystkie mecze rozegrane, nie ma zaległości w Radomiu. 24-23 bramki, przelicznik 1,26 punkta na mecz, co daje 31-6 remisy i zwycięstwa, prawie 1/3 i ponad 1/3 porażki, 36,8. Jeżeli chodzi o Puchar Polski, no odpadli już w tej pierwszej rundzie, której zostali wylosowani, a raczej dolosowani do trzecioligowej Garbarni Kraków. Przegrali w Krakowie z zespołem z Krakowa 2-1, gol Michała Kaputa nic nie dał, bramka honorowa. No i to była mega duża niespodzianka, wręcz sensacja, że ekipa jeszcze wtedy trenera rumuńskiego odpadła z Pucharu Polski, czyli mamy tutaj jedną rundę i krzyżyk, który znamionował nam odpadnięcie zespołu z Radomia. Jeżeli chodzi o najwyższe zwycięstwa, no dwa łódzkie kluby przejechały się w tym sezonie na Radomiu. Łódzki Klub Sportowy przegrał w Radomiu 3-0, a Widzew Łódź przegrał u siebie z Radomiakiem 0-3. To był chyba debiut trenera Kędziorka kilka tygodni temu i świetne zwycięstwo. Naprawdę to był jeden chyba z najlepszych meczów piłkarzy Radomiaka. Pamiętajmy, że kilka tygodni wcześniej w Widzewie też doszło do zmiany trenera. Przyszedł trener Myśliwiec i wyglądało to znakomicie. Ten zespół wyglądał znakomicie. No, wiemy, że zespół Radomiaka z trenerem Kędziorkiem świetnie zakończył sezon, bo oprócz tego zwycięstwa też na sam koniec tego roku zremisowali piłkarze Radomiaka, przegrywając u siebie 2-0 z Lechem Poznań 2-2. Wygrali 3-0, to jest najwyższe ich zwycięstwo, dwa zwycięstwa w tym sezonie, a najwyższa porażka miała miejsce na początku tego sezonu w Częstochowie. Przegrali gładko z Rakowem 3-0 i to też taka porażka, która była takową jedną porażką, gdzie Radomiak przegrał większą różnicą niż jedną czy dwoma bramkami. Przeważnie Radomiak właśnie z tych 7 swoich porażek w tym sezonie przeważnie przegrywał albo jedną, albo dwiema bramkami. Tak więc tutaj też ciężko, wcale niełatwo było złamać piłkarzy z Radomia, jeżeli już przegrywali, bo z tych 19 spotkań było 7 porażek, czyli 36,8. Tak to mniej więcej wygląda statystycznie. Przelicznik, tak jak mówiłem, 1,26 punkta na mecz.
No i jak zwykle najlepsi strzelcy i wyróżnienia. No tutaj wysuwa się nam postać znakomita Pedro Henrique od tego sezonu, od lata 2023 roku napastnik Radomiaka jest piłkarzem polskiej ekstraklasy, jest piłkarzem Radomiaka. 12 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej, 8 goli i 4 asysty. No są to znakomite wyniki, no bo co tutaj dużo mówić, no wiemy, że mamy Erika Exposito, prawda, mamy zawodnika, który jest naprawdę znakomitym piłkarzem i strzela mnóstwo goli, ale Pedro Henrique też bardzo mocno trzeba docenić, mimo że jeszcze przed Henrique w klasyfikacji strzelców jest Bartłomiej Wdowik z 9 golami, to być w takim gronie jak Grosicki, jak Szkurin, jak Koulouris, jak Exposito, jak Wdowik, no a właśnie Pedro Henrique jest w tym gronie tych najlepszych naszych snajperów i pomocników, czy obrońców, no bo Bartłomiej Wdowik nie jest tak aż bardzo ofensywnie usposobionym zawodnikiem, więc tutaj no znakomicie, znakomicie prezentuje się, do tych asyst oczywiście dokłada 8 goli i to wygląda znakomicie. Jeżeli chodzi o drugiego najlepszego strzelca, Edi Semedo, tak to wygląda, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Edi Semedo 4 gole w tym sezonie. No, jego <laughs> kolega, można rzec, z zespołu Radomiaka o innym imieniu Lisandro Semedo ma 2 gole i 2 asysty, tak więc podobne liczby mają panowie i on jest tutaj drugim najlepszym strzelcem zespołu z Radomia. Jeżeli chodzi o asystentów, oprócz Pedro Henrique, no wysuwa nam się postać Rafała Wolskiego. Ostatnie sezony spędzone w Wiśle Płock, była Gdańska Lechia, była krakowska Wisła, była warszawska Legia, był wyjazd za granicę, prawda, do Włoch. Gdzieś tam odpadł troszeczkę, odbił się od ściany Rafał Wolski, ale te umiejętności 31-letniego pomocnika są na bardzo dużym poziomie i Radomiak myślę, że wytransferował sobie bardzo dobrego piłkarza latem, który gdzieś tam tą jakość daje, choć często ten zawodnik, mówię o Rafale Wolskim, jest w Ekstraklasie moim zdaniem chimeryczny. No i tutaj moje plusy i słabe strony, prawda? Zauważcie, że już nie ma 3 plusów. Tutaj jest pierwszy zespół, który nie dostał minimum 3 plusów. No i jednak schodzimy w dół, prawda? Jesteśmy już przy 10. zespole. Troszeczkę tego jest. 5 punktów tutaj zanotowałem. Zacznijmy od mocnych stron. Spora grupa obcokrajowców o określonej jakości. Ja tutaj mówiłem o Pedro Henrique, mówiłem o Edi Semedo, Edi i Lisandro Semedo, jest Christos Donis, który ma także 2 asysty, jest napastnik Leonardo Rocha, 2 gole, prawda? Jest kilku innych zawodników, którzy naprawdę są na moim zdaniem bardzo dobrym poziomie. No trzeba na pewno przytoczyć postać Rafaela Rossiego, który w każdym sezonie dokłada przynajmniej jednego gola. Tak więc tutaj tych 5-6 bardzo dobrych piłkarzy. Luizao też moim zdaniem 25-latek z Brazylii pokazuje niezłą formę, tak więc tutaj tych obcokrajowców myślę, że przynajmniej 5-6 na tym ekstraklasowym niezłym poziomie w Radomiaku byśmy wyhaczyli i tutaj postać przede wszystkim Enrique, postać Roszy i postać Edi i Lisandro Semedo, którzy dają mnóstwo goli i asyst dla Radomiaka, no i Rafaelrossi, czyli ściana Radomiaka Radom, bardzo wysoki, postawny środkowy obrońca, który już na poziomie polskiej ekstraklasy w kilka sezonów strzelił kilka goli, więc tutaj potrafią trafiać działacze ze Sławkiem, z panem Sławomirem Stępniewskim na czele, potrafią trafiać, potrafią jednak strzelać dobrze, jeżeli chodzi o zagraniczne transfery w Radomiu. Niezły bilans bramek strzelonych i straconych. No właśnie, ja tak sobie popatrzyłem na 10. zespół piłkarski Ekstraklasy. Radomiak jest na plusie 24-23. Tracą, lepiej grają w defensywie niż Jagiellonia, lepiej grają w defensywie niż Lech, minimalnie gorzej niż Raków, tak samo bronią jak Legia Pogoń, minimalnie gorzej niż Górnik, zdecydowanie lepiej niż Zagłębie i tylko Piast i Śląsk z tej pierwszej dziewiątki zdecydowanie odskakują, jeżeli chodzi o bronienie. Tak więc Radomianie dobrze bronią, trzeba ich ocenić naprawdę na pozytywną stronę. No u siebie z 10 spotkań stracili 11 goli, z 9 spotkań wyjazdowych stracili 12 goli, czyli porówno. Jeżeli chodzi o atak, też nie jest najgorzej, no bo mimo że z tej czołówki byliby najgorszym zespołem Pogoń, Legia, Raków, Lech i Jagiellonia i Śląsk zdecydowanie lepiej trafiają, ale cały czas przytaczam, że mówimy tutaj o zespole, który jest już w tej dolnej połówce, 10. zespole, tak więc tutaj jest pole do manewru, pole do poprawy względem tego, żeby być może troszeczkę lepiej w ofensywie, ciut lepiej w defensywie i tych punktów mogłoby być więcej, prawda? Przejdźmy do słabych stron, częste zmiany trenerów. No właśnie, niedawno, jeszcze nie tak dawno, kilka sezonów temu pamiętam, jak Dariusz Banasik z Radomiakiem awansował do piłkarskiej ekstraklasy, zostawił Radomiak na 7. miejscu na koniec sezonu, prawda, była zmiana trenera, przyszedł Dariusz Banasik, to już było wcześniej, prawda, z awansem, później był Mariusz Lewandowski, później był Constantingylca, przez chwilę Maciej Lesisz i trenerem Radomiaka jest trener, oczywiście trener Kędziorek, Maciej Kędziorek. Tak więc tutaj tych zmian trenerów w przeciągu kilku ostatnich sezonów, moim zdaniem na jeden sezon, jeden trener, a nawet mniej niż jeden sezon, jest to za dużo, jest to za dużo zdecydowanie, dlatego tutaj upatruję minus, że jest zachwiana ta forma zespołu z Radomia, że co chwilę przychodzi nowa wizja, nowa miotła, nowy jakiś pomysł na grę Radomiaka, nowa taktyka i to wszystko nie wypala i Radomiak tak jak był na 10. miejscu, około 10. miejsca kończył sezon w poprzednim 22-23 sezonie, tak teraz jest też w okolicach 10. miejsca, mimo że tak jak mówię, jest sporo piłkarzy z niezłą jakością na poziomie piłkarskiej ekstraklasy.
No właśnie, zbyt duża, kolejnym minusem, zbyt duża liczba obcokrajowców. Tak naliczyłem, że około 15 zaczynało ten sezon 23-24 w barwach Radomiaka, około 15 obcokrajowców. Wypadł Radomiakowi po kilku tygodniach, odszedł do Deportivo La Coruña Berto Cayarga, ale mamy 15 zagranicznych piłkarzy, Portugalczyków, Brazylijczyków, Lisandro Semedo, Republika Zielonego Przylądka, mamy Donisa z Grecji, był Castañeda z Kolumbii, Hiszpanii, prawda, o tym mówiłem, mamy Majka Sestora z Demokratycznej Republiki Konga, naprawdę sporo tych nacji, sporo piłkarzy. Tu też ta równa forma, ten zachwiany balans jest jednak moim zdaniem między tymi zawodnikami polskimi a zagranicznymi. No Radomiak ma taką politykę transferową, że ściąga tych piłkarzy. Na pewno na plus trzeba im powiedzieć, że trafiają z napastnikami, no bo tak jak strzelał bramki angielski, jak awansowali do Ekstraklasy w pierwszej lidze, strzelił 13 goli, po awansie w Ekstraklasie angielskiej 18 goli. Później był w świetnej formie, znaczy świetnej nie, bo w tamtym sezonie najlepszym strzelcem Radomiaka był Rocha, który strzelił 6 goli. W tym sezonie Rocha już ma 2 gole, prawda? Teraz mają napastnika Pedro Henrique, więc w ostatnich sezonach z tymi napastnikami dobrze trafiają. No ale to jest jednak, jeżeli chodzi o jakość ogólnie, wielu z tych zawodników obcokrajowców było na bardzo przeciętnie niskim poziomie, tak jak tutaj przytoczyłem nazwiska 5-6 naprawdę bardzo dobrych ekstraklasowców, jeżeli chodzi o obcokrajowców w Radomiaku, tak ta liczba, moim zdaniem w Radomiaku, liczba duża obcokrajowców jednak powinna być troszeczkę, moim zdaniem, ta mniejsza powinna być liczba tych obcokrajowców, no bo mamy około 15, 14, no bo odszedł Kajarga, już nie ma Castañedy, to wiemy, więc około 13 jest, ale zaczynali sezon z 15 zawodnikami, czyli można rzec 11 plus 4 rezerwowych i z tych obcokrajowców mamy prawie cały zespół, a gdzie Polacy, prawda? Tych Polaków jest tych zdecydowanie młodych, brakuje mi w Radomiaku, oczywiście jest postać Dawida Abramowicza, przed Jan Grzesik, jest oczywiście Rafał Wolski, no ale napastników mamy czterech i napastników mamy brazylijsko-portugalskich, Edi Semedo, Leandro, oczywiście z polskim paszportem, legenda Radomiaka, Leonardo Rocha i Pedro Henrique. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten drugi minus. No i ten trzecim minusem moim zdaniem jest słaba gra w meczach na nowym stadionie. Oczywiście ten stadion już kilka miesięcy temu powstał. Ten stadion już jest dla Radomiaka, ten z dwiema trybunami. Być może ten stadion będzie zamknięty za kilka lat, bo też jest taka możliwość. Ten teren za bramkami jest przygotowany pod kolejne trybuny, ale ten stadion mieści około 8-9 tysięcy widzów. Najważniejsze, że Radomiak nie musi grać na stadionie swoim, na tym samym stadionie co lokalny rywal w trzeciej lidze Broni Radom. Dla nich to jest ważne, że mają swój obiekt, gdzie przez lata wychowywali pokolenia piłkarzy, prawda?
przy swojej ulicy, przy swoim stadionie i na tym stadionie użytkują. No ale słaba gra w tych meczach moim zdaniem na wyjeździe zdecydowanie, no bo tych zwycięstw w 10 spotkaniach piłkarskiej Ekstraklasy tego sezonu Radomiaka 2 zwycięstwa, 5 remisów i tylko 3 porażki, no ale tylko 2 zwycięstwa z 10 spotkań w piłkarskiej Ekstraklasie u siebie jesienią Radomiak wygrał tylko 2 i zdobył, zauważcie, 11 punktów zdobył w 10 meczach u siebie, w 9 meczach na wyjazdach zdobył 13 punktów. Zdecydowanie lepiej im idzie gra na wyjazdach i tak sobie pomyślałem, że gdyby Radomiak w miarę regularnie wygrywał przynajmniej te 4-5 spotkań, to dzisiaj byłby w okolicach Pogoni, może miałby 6-5 punktów więcej, miałby 29-30 punktów, czyli traciłby do czwórki, do Rakowa, Legii 2 punkty, w okolicach Pogoni byłby, no ale jednak jest zachwiana ta spójność, zachwiana jest ta wartość piłkarska Radomiaka, dlatego to wygląda w taki, a nie inny sposób. Tych remisów nie jest dużo, bo mają zdecydowanie mniej remisów niż Piast, który jest przed nimi, mają tyle samo remisów co Lech, niewiele mniej remisów, niewiele więcej remisów niż Jagiellonia i Śląsk. Tylko brakuje tych zwycięstw u siebie, bo tak jak mówię, na wyjeździe zdobyli więcej punktów niż u siebie i tutaj trener Kędziorek musi zdecydowanie poprawić wartość Radomiaka, jeżeli chodzi o grę przed własną publicznością, bo tak jak mówię, oni powinni czuć się jak u siebie w domu, powinni czuć ten doping swoich kibiców i tych punktów powinno być więcej, bo tak jak mówię, być może ta kadra nie jest jakaś wielka na top 5, na top 6, ale myślę, że to siódme miejsce, które Radomiak zajmował po awansie do piłkarskiej Ekstraklasy, po wielu, wielu dziesiątkach lat banicji od piłkarskiej Ekstraklasy, chcieliby nawiązać, by w tej ósemce, siódemce za jakiś czas się znaleźli, bo te możliwości sportowo-organizacyjno-finansowe są na takim niezłym poziomie, nie ma tych problemów w Radomiaku, płaci się na czas, piłkarze chcą grać, przychodzą w miarę solidni piłkarze, już mówiłem tylko o tych obcokrajowcach, przyszedł Jan Grzesik z Warty, przyszedł Rafał Wolski, niezłe postacie ekstraklasowe, które gdzieś tam i w Warcie, i w Wiśle Płock ci panowie znaczyli wiele, więc dla Radomiaka te transfery naprawdę są, myślę też w miarę na plus i myślę, że jeżeli chodzi o atakujących, naprawdę Radomiak trafia, bo tak jak mówiłem, mamy Enrique, wcześniej mieliśmy Roszę, który dalej gra w Radomiaku, no a wcześniej Karola Angielskiego, który w dwa sezony dla Radomiaka w pierwszej i Ekstraklasie strzelił 31 goli. No i to był 10. zespół piłkarskiej Ekstraklasy w cyklu na tapecie u mnie po rundzie jesiennej. No i zapraszam na kolejne zespoły, które tutaj się pojawią. Stal Mielec, Widzew Łódź, Cracovia, Puszcza i Warta Poznań. To są te zespoły, które jeszcze są przed strefą spadkową. Trzymajcie się ciepło, dzięki, że lajkujecie, dzięki, że piszecie. Piszcie ile możecie, wasze wnioski, zwłaszcza kibiców tych drużyn, które opisuję, też są dla mnie ważne. Może jakieś ciekawostki macie, o których ja nie mówiłem. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się ciepło, pa. Pa.